Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii naszą wielką Rosją. W tym odcinku mm, czym się zajmiemy? Zobaczmy. Yy, chyba o, Szwecja i Litwa. Tym się zajmiemy. Yy, tylko przy, no najpierw Szwedzi. Szwedzi chyba aż tak potężni nie są, nie? Bo nie wiem. Yy, spektakularnie yy, nas by zniszczyli z Wielkiej Ordy ludzie. Więc yy, no trochę wstyd, nie? Że Wielka Rosja nie mogła pokonać Wielkiej Ordy. Nie wiem, czy sojusz z Tymurem był mi potrzebny. Chyba go ze... O nie, jest najpotężniejszym państwem. Yy, ale wiem, że muszę podpracować technologię. Yy, co teraz też zrobię, bo niektóre państwa mają o wiele... Aha, zapomniałem, że mam wojnę z Polską. <laughs> I teraz też jeszcze... O Jezu. Yy... Czyżby upadek? Ym... Bo teraz tych wojsk nie zatrzymam, bo już tam zmierzają. O. Dobra. Będę na razie się bronił na tym odcinku frontu. Później tu będę gdzieś tworzył, zobaczę. Bo mam czterdzieści pięć, ale bardziej chodzi o te punkty ruchu. A Polska też niedługo będzie robić desant. O czym zapomniałem. Aha, nie mam punktów ruchu. Mm. Chyba wczytam to. Bo nie jestem w stanie się przed tym obronić. Wczytuję. <laughs> Przepraszam, ale no muszę wczytać. Bo bym zmarł tutaj tą Rosją. Mimo że nie lubię wczytywać. Jezu, tu nigdzie nie mogę tworzyć armii w Pskowie.
Tu wszędzie są bunty, muszę to... No trzeba to zmienić, nie? A jeszcze mam y, Polskę, która nie chce pokoju. Ym, więc ogólnie jest źle. Ym, no bardzo źle. Sytuacja jest katastrofalna. No. Muszę zaatakować Rygę, zanim ona zaatakuje mnie. Jezu, jaka zem... A, mam nadzieję... Mm. O Jezu. Teraz mi się tu będzie... Bo źle kliknąłem. No. Jak ta gra mnie czasem wkurwia. Hmm, denerwuję. Ale dobra, przynajmniej wyszli ze stolicy, to ją zajmę. Dobra. Hmm. No to nie za dobry początek w dzisiejszym odcinku. Ale mam nadzieję, że kolejne wojny pójdą nam o wiele lepiej. No ale co ode mnie chce jakiś Lunenburg? Bo mnie pojebia. Przepraszam, że tak brzydko się wyrażam. Ale czuję się mocno zirytowany tym. Dobra, teraz y, mi nie wypowiedzą wojny. Ale jak Litwa była w stanie mnie tu zaatakować, no to chyba muszę się zająć najpierw Litwą. Bo jeszcze jest dosyć silna. Silna Litwa, no to nie może istnieć oczywiście. Tylko oczywiście Polska, bo musimy z nią podpisać pokój. Bo inaczej z Polską na plecach, która zaraz może sobie wziąć przejście od tutaj Litwy. No nie byłoby za miło, nie? Więc O. Załapali się jeszcze na bitwę morską, bo chcieli zrobić desant. Ale no muszę uspokoić tutaj państwo dość mocno, bo mam... Oni jeszcze to odpali. Dobra, naprawdę po co tracić... To za uparci Polacy. Hmm, dobra. No wrócę do was jak... Jak zajmę się tymi Polakami. Albo zajmie się ktoś inny. Yy, ale... No bo nie ma sensu tutaj, widzę, tego <laughs> nagrywać. Dobrze, a więc wojska zwarte i gotowe na atak na Litwę. A jednak nie. Jednak by się przydało jeszcze podwyższyć technologię, bo mają na, nad nami dosyć sporą przewagę technologiczną. Taką naprawdę znaczącą, co uprzykrzyłoby nam dużo krwi. Czego nie chcę. Dlatego tutaj yy, już, o, już wróciliśmy. Mamy teraz trochę mniej słabszą od nich <laughs> technologię, ale i tak jesteśmy mocno w plecy. No dobrze, atakujemy ich. Ym. A, udało się na całej granicy. Świetnie. Okej. Nie szarżuję. Znaczy szarżuję, ale nie aż tak jak wtedy. Bo wtedy tak na hurdur wszystko. I mnie trochę też pobili. Dobrze, lecimy. Zajęliśmy już takie typowo Litwę. Litwę. Okej. A więc lecimy dalej.
Yy, jak wezmą pożyczki, to mogą wykonać naprawdę atak ostatniej szansy. I tu gdzieś były ich wojska. Tylko teraz nie wiem gdzie. O Jezu, tu nie ma ludzi. A, bo to Białoruś. To na Białorusi nie ma ludzi. Ym. O, tu by- były wojska. A ja się zastanawiam gdzie. Jeszcze chyba w Kijowie coś stało. I teraz trochę cinko. Ale dobrze, bardzo dużą część Litwy zajęliśmy. Chyba jak ruszę z kontrą, to będę musiał Yy, mm, odpuścić. Chyba. Bo nie jestem pewien. Mm, Nie wiem, ile tu stoi, bo nie zdążyłem zobaczyć. Ym. <clears throat> Ale dobrze nam idzie. Okej. Ofensywa w toku jeszcze jest. A to tu transportujemy tę armię. Uj, wyszli z kontrą. A potrzebuję tej prowincji. Dobra, zjadamy północ. Na razie. I tak będziemy kończyć Litwę. Albo zrobię to poza odcinkiem, tak jak wtedy. Tak, Jezu, jak się nachapaliśmy. I jeszcze przygotuję szybko na Szwecję i kończymy. A więc Szwecja, moi kochani, moi drodzy. I będzie po wszystkim. Yy, wciągniemy może... Aha, nie wiem, dobra, jej armie są aktualnie chyba w Norwegii i w Danii. No to wiesz, Saksonio, co robić, wiesz, wiesz. Tutaj. Ym, zdobędziemy Finlandię i więcej nic od Szwedów nie chcę, nie potrzebuję. No bo po co mam ich całych zjadać, jak... A Finlandia zawsze oczywiście była rosyjska, to wiadomo, nie? Ym, więc tutaj Finów wciągniemy. No chyba, że nie będę mógł, no to to już jest inna sprawka, nie? Ale mam nadzieję, że tak, bo już jestem taki silny i potężny, no to powinienem mieć taką siłę przebicia. Jakże i też mam nadzieję, że za szybko mi tu armii nie będą transportować. A, już idą.
Okej. Chyba się nie zgadzam na całą Finlandię. No to chociaż na pół. Na te pół, południowe ziemie. Chociaż te południowe tutaj ziemie, bo te mnie najbardziej tak szczerze interesują. Bo są najlepsze. I kończmy to. Świetnie. Jak i też kończymy ten piękny odcinek.